Pod znakiem rycerstwa minęła inauguracja sezonu turystycznego w Sandomierzu. Na przybyłych turystów, ale również mieszkańców regionu, którzy zdecydowali się w niedzielę odwiedzić Królewskie Miasto, czekało mnóstwo atrakcji przygotowanych przez rycerzy chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej. Słoneczna pogoda sprzyjała inauguracji sezonu turystycznego w Sandomierzu. Tradycyjnie wydarzeniu towarzyszył bogaty program artystyczny. Jednym z kluczowych punktów niedzielnej inauguracji był bardzo widowiskowy wjazd na sandomierski rynek Starego Miasta króla Stefana Batorego z husarią w wykonaniu chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej.
Inauguracja sezonu turystycznego w Sandomierzu odbywa się zawsze w kwietniu, tak też jest i tym razem. Mamy czternastego kwietnia, czyli połowa w zasadzie tego miesiąca. Pogoda na szczęście dopisała, a cieszymy się z tego powodu bardzo, bowiem przygotowaliśmy oczywiście jak co roku atrakcje związane z chorągwią Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej, inscenizacjami zarówno tutaj na rynku, głównie z epoki szesnastego wieku, ale także w godzinach popołudniowych o szesnastej trzydzieści już w grę wejdzie kawaleria i jazda konna i te pokazy odbędą się na placu Jana Pawła drugiego, czyli u podnóża Skarpy Sandomierskiej. W międzyczasie na rynku będziemy mieli możliwość wysłuchania koncertu galowego Sandomierskiej Orkiestry Dętej, która specjalnie na tą okoliczność przygotowała rozrywkowy, myślę, i atrakcyjny program muzyczny, ale także posłuchamy też wokalistów Sandomierskiego Studia Piosenki, którzy także przygotowali się specjalnie, aby dać swój występ na sandomierskiej Starówce. Do tego magistrat, myślę, że warto to zaznaczyć, bardzo ciekawą ofertę przygotował. Pierwsze sandomierskie dyktando z jajem. Osobiście też zostałem zaproszony i zgłosiłem się do udziału w tym dyktandzie. Ta inicjatywa rozeszła się, myślę, szerokim echem, jest bardzo ciepło odbierana, chętnych jest dużo, więc liczymy, że taka humorystyczna rywalizacja na tydzień przed świętami wielkanocnymi na pewno spełni oczekiwania uczestników, jak i samych obserwatorów.
Oficjalnego otwarcia sezonu turystycznego natomiast przy boku kasztelana Karola Burego dokonał burmistrz Sandomierza Marcin Marzec.
Szanowni Państwo, jaśnie miłościwy królu, panie wojewodo, ja tylko jestem skromnym burmistrzem tego pięknego miasta i pragnę przywitać Państwa bardzo serdecznie na rynku Królewskiego Miasta Sandomierza podczas tej wspaniałej inscenizacji historycznej.
Ładne światło.
I podziękować Państwu za przybycie, podziękować chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej za tą wspaniałą lekcję historii, za to wspaniałe przygotowanie do sezonu turystycznego, za profesjonalizm i niesamowicie wysoki poziom. Szanowni Państwo, czujcie się w Sandomierzu naprawdę wspaniale i wyśmienicie i tego Wam z całego serca życzę. Odkrywajcie ten piękny Sandomierz, to piękne miasto. Sezon turystyczny dwa tysiące dziewiętnasty uważam za otwarty.
Inauguracji oprócz licznych pokazów rycerskich towarzyszyły również występy artystyczne Sandomierskiej Orkiestry Dętej oraz wokalistów z Sandomierskiego Studia Piosenki.